Zobaczcie, co chcę Wam właśnie zaprezentować. To potężny namiot marki Prologic o nazwie Fulcrum Two Man wraz z narzutą. Zapraszam Was do prezentacji. Namiot ten został wyposażony w materiał o wytrzymałości dziesięć tysięcy milimetrów słupa wody, w potężne wejście z przodu, dwa duże okna, daszek, który, e, również jest wyposażony w rzepy, który, na których możemy zamontować swoje wędziska. Namiot z obydwu e, stron posiada jeszcze po dwa rzepy, czyli mamy ich w sumie sześć. Pomimo tego, że posiadamy z tyłu i z przodu bardzo duże okna z moskitierą, został również wyposażony w dodatkową wentylację z boków, która jest zapinana na zamek i posiada sztywne rozpórki. Wymiary tego namiotu to trzy piętnaście na trzy i pół oraz sto osiemdziesiąt centymetrów wysokości. Zapraszam Was teraz do środka i pokażę Wam bardzo fajne rozwiązanie. Tak jak wcześniej powiedziałem, e, przedstawię Wam bardzo fajne rozwiązanie, które zostało właśnie zastosowane w tym, e, namiocie. E, po prostu marka Prologic, e, postanowiła dołożyć dodatkowy panel, który, e, po spięciu z podłogą, e, tworzy kapsułę. E, mamy bardzo dużo zapytań, jaki namiot, e, posiada, e, podłogę na zamek. No właśnie, namiot Prologic Fulcrum. Tu podłoga jest dopinana, e, na zamek. Możemy r-, również, e, to rozbudować do tego, że stworzymy z tym przednim panelem, e, kapsułę. No i co, e, na pewno jest korzystne, bo żadne owady czy też, e, jakieś tam zwierzątka nie dostają się nam, e, do namiotu. Jest również możliwość po prostu zwinięcia tego panelu, e, który jest, e, z moskitiery i korzystania z większej powierzchni tego namiotu. Więc zapraszam Was do środka. Jak możecie zauważyć, potężna powierzchnia w środku, dodatkowo bardzo gruba, e, podłoga, co na pewno jest dużym plusem, bo nie musimy się martwić, że gdzieś nam się przetrze. E, I co zauważyłem już od środka, to wentylacje, o których już wcześniej wspominałem. Te wentylacje również posiadają, e, moskiterę, co jest dużym plusem, bo otwierając nie musimy się martwić, że cokolwiek dostanie się do środka. No i oczywiście te tylne duże okno. Sztos. A tu możecie schować swoje żony, jak będą niegrzeczne na rybach. Albo dziewczyny.
Zakupując właśnie ten namiot, w zestawie otrzymujecie taką narzutę. Jestem przykładem tego, że jesteście w, w stanie sami ją założyć, a jeśli podwiniecie przedni panel, tworzy się kolejna powierzchnia, duża powierzchnia, gdzie tu zmieścicie dwa fotele, stolik i wykorzystujecie to zamiast dodatkowego parasola. Ta narzuta posiada również dwa dodatkowe rzepy z przodu, gdzie możecie zamontować wędziska. Zabieram Was teraz do tyłu, bo tam też jest ciekawa rzecz, więc chodźcie ze mną. Narzuta została tak zaprojektowana, że nie zamykamy możliwości korzystania z tego okna, które znajduje się w namiocie i korzystamy nawet, gdy mamy tą narzutę. Marzy Ci się rewelacyjny namiot o potężnej powierzchni? To idealny wybór. Namiot Fulcrum posiada podłogę na zamek, półkapsułę, duże okna, wentylację, oczywiście narzutę w zestawie, no i jest w rewelacyjnej cenie trzy tysiące sto. Zapoznaj się z tą ofertą na w w w kropka rockworld kropka p l. Na razie.
Going home with y'all.